Hej, witam wszystkich oto w kolejnym odcinku Zagrajmy właśnie naszego kochanego Isaaca i odblokowaliśmy opcję Rerun. Widzę, że już naprawdę nam te najfajniejsze przedmioty już naprawdę nam zeszły, co? I to jest w sumie... Nie, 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 nie. Zostawiamy to, co mamy. I to jest w sumie już ostatnie podejście, które robimy. Rerun. Też wyjaśnialiście mi, jak to do końca właśnie działa. Okej, to jest tak, że te łzy się potem przylepiają do przeciwników. Mają szansę się przylepić. Ale to, że na samym końcu niestety nie dostawaliśmy za bardzo fajnych przedmiotów, to teraz się nam to odbije, tak? Small Rock finally? Nie. A może jednak ta duża szybkość była bardzo dużym atutem, co? Coś mi się wydaje, że tak. Ale dobra, nie chcę omijać przedmiotów, bo tu już jest naprawdę ciężkie, ciężkie podejście, bo już dużo, dużo nam rzeczy. Znaczy, chyba już i tak nie możemy nic więcej odblokować. Rerun to już jest chyba totalnie ostatni achievement za to, co możemy zrobić właśnie za Victory's Lab. Ale wolę dla pewności jeszcze te okrążenie zrobić, dać powtórzenie, jeżeli faktycznie... Actives. Jeżeli faktycznie już nic nie będzie, to wiadomo, to możemy się już zająć głównie Delirium i pokonywaniem Super Ultra Grida. Czyż nie? <laughs> Nie ma tak jak w jeden dzień nagrać odcinków na 5 dni z Isaaca. The Scene. Też naprawdę mega spoko opcja. Wiecie, damage, szybkie czyszczenie pomieszczeń. To jest coś... A, rerun, dobra, że będziemy mieli szansę powtórzyć dane podejście. Po prostu powtórzyć je. I got this. Tak, ten troll. A może przerzucić, a może coś się trafi, a jednak się nic nie trafia.
Raz. Może się nam trafi 80. Magic Mushroom. Co to miało być? Mhm. Prosiłem o to znacznie wcześniej. Double shot jest o tyle fajny, że nam nie zmniejsza tears upów, a daje nam dodatkowe łzy, które zadają dodatkowe obrażenia, nie? A w połączeniu to z naszym triple shotem to jest naprawdę świetne. To jest naprawdę mega, mega świetne. Ale bym się cieszył, jakby w końcu się naprawdę mi się trafiło jakaś osłona taka porządna. Jednak to nie jest tak, że tracimy te ostatnie itemy. Tracimy te losowe. A nie raz u ciebie nie właśnie miałem w tym podejściu. What the fuck, teraz mi się pojawiłeś. Chyba, nie? Kleszcz, spoko, fajna sprawa. Ale jednak chyba zostanę przy tym, co mam. Bo to jest znacznie lepsze. Crow Space. Yes. Black Market? No. <laughs> Uff, będę musiał zobaczyć, czy w Antibirthie powychodziły jakieś patche, jakieś nowsze wersje czy coś. Dobra, chodźmy, chodźmy, nie marnujmy. Nie zauważyłem tej troll bomby. Jak ja bardzo ryzykuję i... Jak ja bardzo ryzykuję czasem, a jak mi się teraz o ten gra wynagradza mimo wszystko, to ja nawet nie wiem. Mhm. Ja prawie, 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 przyjacielu.
Może serio mi się trafi w końcu ten Dead Cat, co? Przedmioty nie podnieśliśmy, a chcemy przedmioty. Bo szansa na to, że mi się trafi Holy, jest naprawdę spora. Ej, nie ma nic. Spoko, może nam to powiedzieć obrażenia, ale niekoniecznie, tak? Naprawdę niekoniecznie. Dobra, zeskakujemy niżej i próbujemy. XL, czyli znacznie więcej chodzenia. Nie ma nic. Także nie ma tutaj nic, co? Nie. O. Weźcie mnie nie straszcie, co? O, Bone Tears. I to działa jednak. Tutaj będzie działało. Czyli to jest spoko. To nam naprawdę dużo daje, bo to się fajnie odbija. Kilka razy może trafić przeciwników, czyli to jest tak, jakbyśmy mieli kilka dodatkowych łez. Tak na dobrą sprawę? Mhm. W obecnej sytuacji można tak to powiedzieć. Czy można tak to powiedzieć? Dead Cat? Ta gra mnie po prostu nie rozpieszcza dzisiaj. Totalnie. Mamy bossa, ale ja bym chciał item. Ja bardzo bym chciał item. O! W końcu. W sumie to i tak bez różnicy.
Bierzemy to. To jest spoko, jakby się to miało powielać, bo te łzy będą leciały jeszcze dalej. Będą robiły jeszcze większy Armagedon. Dobra, zapowiada się, że to też, ale to już jest raczej już ostatni odcinek z tego podejścia. To też jest XL. Serio? Serio, to też jest XL, co? Dobra, lećmy sobie może na dół. Na lewą stronę, tylko że tutaj to już naprawdę jest ciężko, ciężko jest to wyczuć. Gdzie to wszystko może się znajdywać, tak? Bo tutaj panuje wielki jeden Armagedon. Pająki, muchy się już nim zajmą, tak? Dawać, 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 dawać. Wystaw, wystaw ten łeb. Jest naprawdę mega, mega spoko, co? I w 2 godziny naprawdę zrobiłem sporo. <laughs> Nie ma to jak grać The Lostem bez soli, bez osłon. Takich naprawdę porządnych, takich naprawdę bardzo porządnych osłon. No cóż, czego się nie robi dla achievementów i nowych przedmiotów. O, finally.
Uuu, i Tears Up już nam działa. Dead Cat? Nie, ale... Dostaliśmy tego ciołka. Ten ciołek też jest naprawdę świetny. Uciekaj, uciekaj. Nie ma czasu na drapanie się po nosie, bo muszę uciekać przed bombami. Mhm. Jak jego pokonuję w miarę szybko, to znaczy, że z moimi obrażeniami jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Wow! Te nowe tutaj pomieszczenia są naprawdę spoko. Bardzo mnie to cieszy. Ciężko. Ja się bardzo, bardzo się obawiałem tego, bo oni są jeszcze czempionowi, którzy jeszcze rozwalali się i strzelali we wszystkie strony, tak? No i się zaczyna Armagedon. Uff, nasze się obrażenia robią swoje. Cholerny green screen, no. Dobra, Dead Cat. To szukamy bossa, co? Jak mi się ta tarcza też mi się włączy odpowiednio na bossie. A dobra, z braku, laku.
Z braku laku to też nie jest jakiś zły przedmiot, tak? Może się nam trafi coś lepszego. O, Loki's Horn. Czyli jeszcze więcej łez. Epic Fetus. Był spoko, ale nie na The Losta. Jeszcze więcej łez. I co? Mamy The Lamba. No i nawalamy, nie? I patrzymy, czy wpada nam achievement, czy też już nam nie wpada achievement. Jeżeli nie wpada, to nie wpada. Więc po prostu wychodzimy sobie. I dziękuję, dziękuję ludzie, tak jak ten. Czytam wasze komentarze. Zajęło mi to trochę filmów. Ach, trochę czasu. Może za dużo nagrywałem ciągiem, tak faktycznie, ale no cóż. Odblokowaliśmy kolejną rzecz i zaprawdę spoko. I teraz będziemy się skupiali, wiadomo, na Delirium i na nowym Ultra Gridzie. Póki co trzymajcie się ludziska i widzimy się w kolejnych filmach. Na razie.